Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź ze sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków opierała się cała sprawa. Jeśli tych nie usłucha, donieś Kościołowi, a jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystko użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
To jest najważniejsze w prawie i u proroków. Takie pytanie kiedyś jeden z uczonych w prawie zadał Panu Jezusowi. Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, abyśmy miłowali Boga z całego serca, ze wszystkich sił swoich i bliźniego swojego jak siebie samego. Święty Paweł nawiązuje do tego przykazania. Miłuj bliźniego swojego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Ale nie tylko jest wypełnieniem prawa, ale miłość powoduje, że człowiek staje się tym, kim jest w Bożym zamyśle. Bóg jest miłością. Człowiek stworzony na obraz i podobieństwo Boże staje się naprawdę sobą i staje się kimś, kto w pełni żyje, jest w pełni żywy, tylko wtedy, kiedy kocha. Kiedy nosi w sobie miłość i tą miłością dzieli się z innymi. W Ewangelii Pan Jezus mówi o tym wymiarze miłości, który jednocześnie jest ogromną siłą w naszym życiu.
Jeżeli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystko użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Gdzie dwaj albo trzej zebrani są w imię moje, tam jestem pośród nich. Warunkiem jest to, to zebranie się w imię Chrystusa. A w imię Chrystusa oznacza także z Jego miłością. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. W imię Jezusa, to znaczy z całą Jego miłością, jaką ma do nas. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. On oddał za nas swoje życie, umiłował swoich uczniów do końca, jak pisze ewangelista. Do końca ich umiłował, aż do oddania swojego życia. Jeżeli się gromadzimy w imię Chrystusa, uzyskujemy niesamowity dostęp do Boga, bliskość Boga i nasze modlitwy stają się mocą. Mocą, którą sprawia to, o co prosimy. Ale muszą one wynikać, wyrastać z miłości. Z tego samego źródła, które jest jednocześnie samym Bogiem, bo On jest miłością. I ta miłość ma różne wymiary. Dzisiaj w Ewangelii dotykamy tego trudnego wymiaru. Miłość to jest pragnienie prawdziwego, rzetelnego dobra dla drugiego człowieka. Jeżeli ktoś robi coś złego, to trzeba go napomnieć. Trzeba mu powiedzieć, że robi coś złego, że robi coś wbrew miłości, podważa to, co jest istotą jego życia, prawdziwą istotą życia, podobieństwo do Boga. Podważa to, niszczy to, a tym samym niszczy nie tylko drugiego człowieka, ale i siebie samego i swoje życie. To napomnienie braterskie jest wyrazem miłości, tylko jako takie jest prawdziwie napomnieniem w imię Chrystusa. I tutaj Pan Jezus bardzo wyraźnie wskazuje taki porządek napomnienia. Jeżeli ktoś coś złego zrobił tobie, widzi, że to jest złe, idź i, i napomnij go w cztery oczy. Dopiero kiedy nie posłucha ciebie samego, to weź jeszcze jednego albo dwóch i wspólnie wytłumaczcie mu, że robi coś złego. Jeżeli natomiast i, i waszego głosu nie usłucha, to wtedy dopiero idź do kościoła.
Jeżeli Kościoła nie usłucha, zostaje wyłączony z tej wspólnoty miłości, jaką jest Kościół. Ale to dlatego, że sam się z tej wspólnoty wyłącza. Nie, że Kościół go wyrzuca, bo, bo się nam nie podoba. Ale on sam wybrał niemiłość, a tym samym sam się wyłączył. Kościół tylko stwierdza fakt tego wyłączenia. W życiu najważniejsza jest miłość. Tylko przez miłość realizujemy to, co jest w zamyśle Bożym. Realizujemy Boży zamysł w odniesieniu do nas, abyśmy się stali Jego dziećmi, dziedzicami Jego Królestwa. Jeżeli zaprzeczamy miłości, sami się z tego zamysłu Bożego, z tego całego planu Bożego, miłości do końca, sami się wyłączamy. Napomnienie braterskie jest tym trudnym wymiarem miłości, ale jest niezmiernie ważne. Jeżeli tego nie podejmujemy, to wtedy zaciągamy winę, jak to czyta, czytamy u Ezechiela. Co prawda ten człowiek z braku miłości sam ponosi konsekwencje tego, ale my mamy winę. Mówimy o winie grzechu cudzego, zaniedbanie właśnie tego napomnienia braterskiego, tego, czego on może słusznie od nas oczekiwać, abyśmy go, no, napominając, sprowadzili na właściwą drogę. My się musimy wzajemnie wspierać w tej naszej drodze, bo każdy z nas gdzieś zbłądzi, gdzieś odejdzie na bok i sami musimy się wspólnie korygować w tej naszej drodze, aby, abyśmy szli tą prawdziwą, właściwą drogą. I Kościół jest taką wspólnotą miłości, gdzie my wspólnie idziemy do, Chrystu, do Chrystusa, do, do Pana Boga, do Jego Królestwa i wspólnie prowadzimy się, bo każdy z nas może przez swoje różne dziwne pomysły zejść zupełnie na manowce. A ta wspólnota w miłości jest po to, abyśmy się nie pogubili. Każdy z nas sam jest no, wydany na pastwę jakichś swoich subiektywnych pomysłów. Natomiast wspólnie idąc, jesteśmy w stanie się wzajemnie wspierać w tym, aby rzeczywiście iść tą drogą, która jest drogą miłości. Ostatecznie po owocach poznajemy, czy idziemy drogą miłości, czy nie. Pierwszym, najważniejszym owocem jest właśnie miłość. Miłość, radość, pokój, uprzejmość, łagodność, opanowanie. Tak to święty Paweł wymienia w liście do Galatów. One są znakiem.
Ważny jest jednocześnie ten porządek. Jeżeli ktoś zrobi coś złego, idź pierwsze i osobiście mu to powiedz. U nas niestety najczęściej, kiedy coś zauważymy, to pierwszą rzeczą, jaką się robi, to się obmawia tego człowieka i mówi innym, jaki to on zły jest, jakie on złe rzeczy robi. A do tego człowieka często to do, dociera dopiero poprzez jakieś plotki, bo ktoś mu doniesie, że ktoś mu na niego coś powiedział. To nie jest wyraz miłości. Mało tego, jest to to działanie wręcz szatańskie. Bo szatan jest oskarżycielem braci wobec innych. Natomiast napomnienie braterskie, które wymaga odwagi cywilnej, żeby komuś wprost powiedzieć, słuchaj, nie rób tak, bo to jest źle, jest wyrazem miłości. I my się musimy tego uczyć, tej takiej odwagi cywilnej, aby komuś zwrócić uwagę na coś, co nie jest dobre. Jest to trudna miłość, ale miłość, która jest konieczna, jeżeli rzeczywiście pragniemy czegoś autentycznie dobrego dla drugiego.